Siemaneczko mordeczki, jestem Młody Wilk i w dzisiejszym odcinku będziemy atakowali smoka. Oj tak, dotarliśmy tu i atakujemy smoka. To jest wielka chwila. Jeszcze... Oj, zobaczymy, czy się nagrywa. Dobrze, nagrywa się. Zos- e, z- Zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrybuj, jakiś komentarz. No i co, lecimy. Rozgromić tego smoka. Ale ja się jaram tym w ogóle. Dobra, już tutaj mamy trzy oka wsadzone. Czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte. Ej, zaczekajcie, dźwięki trzeba włączyć. Yy, muzyka i dźwięk. Dźwiękowe. Ogólny poziom głośności. O. No weźmy tak. Muzyka gdzieś tak. Jest. Mordeczki, wchodzimy tam? Wchodzimy tam czy nie? To co? Wbijamy tam. Atakujemy. LOL. Robimy to, mordeczki. Zostawcie łapeczkę w górę. Ja jeszcze cyknę fotę. No. No i na złość telefon się nie chce odblokować. Cykniemy sobie fotę. I co, mordeczki? Lecimy na smoka. Atakujemy go. trzy, dwa, jeden, zero. To już koniec? Absolutnie nie. To jest dopiero początek. To co, wychodzimy na górę. LOL. Dzień dobry. Tam jest. Siema, smoczy żar.
Dobra, spróbujemy najpierw z łuku zestrzelić te osłonięte. Co to jest? Aha, dobra. Dobra, no to co? Lecimy na górę. O nie. Dobra, lecimy. O nie, smok tutaj pluje. Jestem tu. Dobra, zaczekajcie sobie, wezmę tutaj. I wchodzimy na następną wieżę. Dobra, weźmy bruku. Będzie szybciej, bezpieczniej. Kurde, ale to jest stres i skupienie. Lol. A, no będzie łatwiej bez ten. Woda. Wylewamy. Zabieramy. Skaczemy. Jemy. Dobra, jest na razie bardzo trudno. A jak to trafię? Nie, nie trafię. Szybko płyniemy na górę. Dobra. Dobra, lecimy tu. Lol, ale on pluje tym. Dobra, musimy go pokonać.
Mogłem pomyśleć i wziąć mleko. Dobra. Co jest? Dobra. O, fajgaters! Tego to ja nie przemyślałem. Wow, aż się ciepło zrobiło. Co się stało? Dobrze. Gdzie on jest? Gdzie on mnie bije? Co za zwierzak głupi. No idź, jakiesz stąd, psie. Co za pies. Dobra, musimy zniszczyć te wszystkie te leczniki. W mordę jeża! Jaki zwierz. Ej, nie myślałem, że z nim może być aż tak trudno. Nie macie stąd tak kysz. Dobra, ja się stąd zwijam. Nara.
Ej, mi się wydawało, że ja to zniszczyłem, ale okej. O, dobrze, masz jakieś obrażenia. Dobrze. A kysz stąd, śmieciu. Ty, on... On jest bardzo trudny, powiem wam. To jest chyba mój drugi raz, kiedy zabijam smoka. W Minecrafcie. Tak, samemu, bo tak... I dobra, nie masz się gdzie leczyć. Nara. O, w mordę. Wow, udało się. Wow. Patrzcie, teraz bedy wjeżdżają. No idźcie ode mnie, jeszcze endermany będą mnie atakowały. No Janys. Smoku. Ja mam słabego cela z łuku.
Wow, ale mnie wyrzucił. Dobra, szybko. Ej, ze samym smokiem nie jest tak słabo. Kto mnie tu bije? Ty znikaj stąd. Bo cię spalę. Czekajcie, muszę się najeść, bo ten zaraz mnie tu spali. Do widzenia. Pluć to se każdy może. Chodź tu, chodź tu, jak taki mądry jesteś. Pokonałem go! Ej, to jest łatwe jednak. Mordo, nie bij mnie. Pokonaliśmy go, mordeczki. Zamknij się, przestań mnie bić. Mordeczki, za to się należy łapka w górę. To w sumie nie było aż takie trudne. Ale mordeczki, zostawcie za tą łapeczkę w górę. Pokonaliśmy smoka Endu w ciszy tak naprawdę. Super, super. Poszło nam. Eee... Zobaczymy, który level wbijemy. No i co? Mordeczki, pokonaliśmy smoka, super. W ile? W piętnaście minut. Ładnie. W piętnaście minut pokonaliśmy smoka. Eee, napiszcie, czy to jest dobry wynik według was, czy słaby. Tutaj bardzo się skupiałem na grze. Eee, fajnie nam poszło. Teraz farma endermanów, elytra i mordeczki będziemy lecieli z tym. Uwaga, jajco smoka. Trzeba będzie zdobyć. Tu się teleportowało. A czemu tu mi się teleportujesz? O! I teraz zdobędziemy jajco.
Musimy się tu wkopać. O. Postawić pochodnie. Ciach, jest jajeczko. <laughs> Smocze jajo. Osiągnął cel następne pokolenie. No i co, mordeczki? Jeszcze chyba z N... W sumie tych bedów się nam tyle nie przydało. Ale możemy je po powysadzić, mi się nie przydadzą w sumie. Nigdy. Ej, one w sumie dużo H P też mi zabierają. I gdzie jest portal do nowego Netheru? E, Endu. Do drugiego wymiaru, mordeczki. Ale z-, pogromiliśmy smoka, teraz my tu jesteśmy jedn-, jednymi władcami na tym świecie i nikt tam nie podskoczy. Ulala. Ujuju. Ujuju. Gdzie to może być? Gdzie, o gdzie jest portal? Gdzie ten portal jest? Hmm. Ej, bo ja tak przeważnie nie wiem, gdzie się ten portal spawnuje. Aha, tam obok tego pewnie spawn pointu. Ej, nie, mówiłem, że to będzie trudne ta walka, ale ona nie była, sama walka w sobie nie była trudna. Powiem wam. No, myślałem, że on już mnie goni. Sama walka nie była, mordeczki, trudna. Ej, ale bez beki, gdzie jest ten portal? Halo? Portalu, gdzie ty jesteś? Ej, gdzie jest ten portal? Do End City. LOL? Czy jest mi ktoś w stanie powiedzieć, gdzie jest portal do End City? No chodź tu, jak taki mądry jesteś. Chodź tu, jak taki mądry jesteś.
Ej, obkrążyłem całą wyspę i nie ma portalu do End City. Weź mi ktoś napisz w komentarzach, gdzie jest portal do End City, bo zawsze gdzieś się pojawiał tutaj na brzegach wyspy. LOL? No, absolutnie tutaj nic nie ma. Ej, oszukali mnie. Ej, zgłaszam reklamację. Minecraft się zepsuł. Ja protestuję. Co to ma być? Co to ma być? <laughs> Schowali portal. No po prostu żenada. Mordeczki, napiszcie, gdzie ten portal może być, bo ja totalnie nie wiem. Yy, no, no, no i jak nie będzie tego portalu, to będzie lipa. No miałem, miałem pomysł na elytrę. Napiszcie w komentarzu, gdzie ten portal może być. Ja zawijam mandżur stąd. Yy, więc sayonara. Mm, dobra. Napisy końcowe. Minecraft. Java Edition. Tak, Młody Wilk. Jak to pominąć? Idź mi z tym. O! Nie masz przy... Nie masz przypisanego łóżka lub niedawno katownicy odrodzenia albo są niedostępne. Dobra, ale wiemy, gdzie jest domek, na szczęście. Mamy kompas. No, mordeczki, nie wiem, co się stało z tym End City. I nie martwcie się. To nie jest koniec naszej serii, ani przygody. To jest dopiero początek naszej serii, to jest dopiero początek naszej przygody. Yy, tutaj się dopiero zaczyna coś wielkiego.
Dobra, my, mnie tu nie było. Do widzenia, siema, sayonara. Zawijamy mandżur. To nie jest koniec naszej przygody, to jest dopiero początek naszej przygody. I będziemy dalej rozwijali naszą wyspę. Nasz domek piękny. I będziemy... Napiszcie w komentarzach, gdzie jest ten yy, do End City. Jesteśmy w naszym pięknej wiosce. Jak to super powrócić po takim długim czasie na chatkę. Fajnie, jakbyście jeszcze się łódka nie bagowała. O, dziękuję. No. A więc. Siema ośle. Siema moje zwierzaki, siema kicia, siema pieseł, siema mruczek, siema pieseł, pieseł i siema na górze Alex. Ustawmy sobie od razu spy point. Pod, pod pobliżu są potwory, oczywiście tam creeper sobie grasuje. Świetnie. Ale powiem wam, że jest super. W sumie tyle bedów nam się nie, nie przydało. Co się stało? Dobra, nieważne. I się okazało, że to jest stosunkowo blisko. Jajo smoka trzeba będzie gdzieś postawić w bardzo ważnym miejscu. To się jeszcze nam przyda w sumie. I tu też. I kobel też. Tarczę sobie w sumie włożę. Dobra, więc kobel odłożymy na miejsce. W sumie tyle aż tych łóż, łóżek nie było nam potrzebnych. Więc no... Niepotrzebnie zrobiłem syf w E Q. No ale... Mówi się trudno. Ale jestem podjarany. Pokonaliśmy smoka. Mamy jakąś książeczkę. Naprawa moc trzy. Ym, to ją damy gdzieś tu zaraz, no. Yy, jabł... O, jabłka są. Odkładamy. A nie, to proszę mi oddać. I perełki odkładamy. To jajo wyrzucamy. Yy, enchanty.
Wyroby z drewna. Ale ten łuk w sumie się bardzo dobrze trzyma. Niezniszczalność. Nie, nieskończoność. No się z, troszeczkę popsuł nam, e, nie ukrywając, no. No, osiemdziesiąty drugi level, moim, moim zdaniem to jest bardzo super. E, no i będziemy musieli się tam jeszcze raz wybrać. Tylko najpierw do netheru po ten nederyt się wybierzemy. O, to jeszcze nadal wisi tu. To odłożymy w sumie. Żeby nie marnować. Jak tyle na nas poczekało, to proszę bardzo, teraz odłożę to. No i co? Mordeczki, bez dłuższego przedłużania, ja się z wami będę żegnał. Zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrybuj. Pokonaliśmy smoka, mordeczki. To jest coś wielkiego, za co musicie zostawić subskrypcję. I jak napiszecie w komentarzu, gdzie się podział portal, to w następnym odcinku yy, ogarniemy to i pójdziemy do nowego endu. A więc sayonara, siemaneczko.